Siemaneczko mordeczki, z tej strony Gołębie Ziutka Budapeszty, nie tylko. Dziś mamy piątek, czternastego listopada, godzina dziewiętnasta czterdzieści dziewięć. Jestem u gołębi. Tu wam chcę nagrać, co tam słychać po oblocie u gołębi. Widzicie, gołębi nie ma, nic nie zostało z tego. Ja no żartuję, nie będę. Pusto po gołębie. Nie no, nie będę żartował. Kot mi tu wlazł, zabił sześć sztuk gołębi. Dwa czubaty zamojskie, jeden raby siwy, drugi biały cały. Parę ruskich, pocztową samicę. I co wam powiem? Tutaj są wszystkie gołębie. Żartuję, że mnie są wszystkie. Nie no, nie wiem. Wszystkich nie ma, bo już kot zabił. Wygonił mi stamtąd, to żem tutaj ich poprzerzucał, bo mi zaraz wszystkie gołębie powybija. No, nie będę mówił brzydko. Bo to jak nie choroba zaraz, to kot. Jak nie urok, to wiadomo co, nie będę tu kończył. Pozdrawiam wszystkich widzów, pozdrawiam pana Norberta M. Borodo, pozdrawiam pana Oskara M. Borodo. Pozdrawiam pana Andrzeja, co mi pisze komentarze. To tutaj jeszcze te, tego widza, co mi ostatnio napisał komentarz, nie pamiętam jak on się nazywa, przepraszam bardzo. Zapomniałem. Co wam powiem. Na dworze mi no, dużo nocowało, cały tydzień, prawie dwa tygodnie latały gołębie po dworze. Ani jastrzębia, ani niczego nie było. Aż w końcu kot mi wlazł. Mi zdenerwował. Miałem się za ruskie zamienić za pawiki, nie zamieniłem się za murzyny zamojskie. Boka mi samca yy, jeszcze skaleczył, bo miał skrzydło złamane. To wam powiem, że mi zdechł wczoraj. I już nie mam samca boka. Tutaj muszę to poparować, co co miałem. Bo to tylko się gada, gada, a później jak albo jaszcząb zabierze, albo kot. Ja wam mówię. I tak zacznę to parować, bo to tutaj jest tak, już wam mówię, co tu zostało. Aj, te dzikusze jedne. Tutaj nie widać, to tutaj żółty jest, no, to tylko jeden został. Nie wiem, gdzie reszta. Pojało się. A trzy sztuki było. Yy, ten o. Kurde mać, te pocztusy zesrane do dzikuszy. Budapeszty tam takie. Ten o został jeden, było też trzy. I te biało-czarne czubate to jest, oba zostały się. Tutaj mi uciekają, bo to dzikie, bo ja ich łapałem na dwór. Ich tak ganiałem sobie te pocztusy. Te takie nie są dzikie. Ta samica dziś była, ale wróciła. Bardzo ładnie mi się podoba, jak ona lata. Ona już dawno była na dworze. Tutaj mam też taka samicę, muszę samca do niej. Zamojskę, o tą. Zaraz wam pokażę y, tamte czerwone samce, co ją muszę sparować. Już go widzę, mam tutaj. Tutaj do żółtej czubaty muszę dokupić do pary. Chyba mi zaginął samiec jej. Czekajcie. To nie ma jak to gołębnik.
O ten o. Samiec. Czerwone laby do niej będzie. King jeden. To samica jest już, kurde, sam nie wiem, co to ten bok jest. Raz grucha, raz nie grucha. Raz mi się doparował z pocztowym. Z pocztowcem takim kolorowym moim. I co wam powiem, nie mam samicy. Ten bez pary będzie, bo to nie mam żadnej samicy. Ten mi kot, no tego za-, zabił samicę, siwe miałem. Miałem ich parować i parowałem i rzuciłem. Bo miałem się, mówię, zamienić za te murzyny, to żem rzucił już. A mi cały czas chodziło po tym, żeby te ruskie złapać, ale myślę, coż będę łapał, jak nie wiem, kiedy ten pan przyjedzie po te gołębie, bo mi mówił, że nawet wtedy to dzwoni, że przyjedzie i to na wieczór zaraz kot mi wlazł. I zachodzę, patrzę, ruski samiec, no myślę, no kurde mać. Tyle czasu były. Dziady dziadami, ale latać nie chcieli, ale żeby se ktoś inny może co odchował, mnie jajka raz mieli. Że ta samica nie załaziła, no to już nie mógł poczekać, skurczybyk. Ale już nic nie zrobił. Tutaj jeszcze siedzą, tu perukarz. A co wam powiem tutaj? Co wam powiem? Nie, nie wiem. Tego. Obcy był nawet, z górniak latał, taki siworaby. Na przystanku stoi, mówi do Patryka, że lata jakiś. Moje latały, to siedział pół dnia, ale go nie ma. Nie, ja go nawet nie nagrywałem, bo nawet nie miałem jak, bo w szkole byłem, tato mi mówi, że był on. I co wam powiem? A jeszcze trochę to ich poprzerzucam, nie wiem, jutro sobotę to zobaczę, co tutaj ten, może to wróci, dziadka głębi dalej przylatują na pole. Może co u dziadka jest. Muszę to poparować, bo mi się zaraz znowu pokrzyżują. Ten samiec, to tam jest ten pocztowy, to on się z tą czerwoną parował, teraz on z tą, to, co tutaj jest, o z tą, by się parować zaczął. A on jest... Kurde mu. Może jeszcze tej pocztowcy samicy nie ma. Jakieś pióra też znalazłem. Jest ta samica i tak dziesięć samic by chciał mieć, ja widzę. Wożę go, ale wraca, to mądry nawet. Co wam powiem. Tipler jeden mi został ten. A i to i tak chyba tamte były samice. Sparuję chyba z pocztowcem, będę miał na mamki, no bo i tak samca nie. Albo nie, z pocztowcem nie, ja mam bociana samca. A tutaj o. Tego. Nie chcę się tam podchodzić, bo mi zaraz uciekną. To sobie bym sparował i bym miał na mamki.
Kurde. Dolatać. A. Kurde, tam Budapeszt coś ma. Nie wiem co. Tam i samica kuleje. Ale ja ją muszę zlikwidować. Muszę ją komuś oddać. Bo to jest krzyżówka po Budapesztach, tam jeszcze co ja miałem wcześniej. I tranzu... Tra... Kurde, jak ten samiec, jak to rasa się nazywa. Po tranzulu samcu i po Budapeszcie takiej samicy. Takie była. I ja żem zostawił młode od nich. I tego. I takie coś mi wyszło. A i do tego dziadka żem dał, ale to wracało. I, i tego. Mewki, nie mewki, wszystko to lata tutaj. Miałem takie fajne samice tutaj mi kurde mać. Powyganiał ten kot, już nie będę mówił. Patrzę tutaj, bo tu była też taka samica, ale widzę, że ją też nie ma. Wczoraj była, ale widzę, że nie ma ją. Taka jak mój samiec, to pasowało jak w sam raz, chyba że jest. Ja jej nie widzę, ale przyszłem rano, pa- nie rano, później. To, to jakieś pióra są i w stodole patrzę, jakieś pióra. Myślę, dobra, nie wiem co to. Już nie będę szukał. Także no. Taka to sytuacja. Nie wiem, ile tych Budapesztów jest. Wszystkich gołębi teraz jest sześćdziesiąt dwa, jak liczyłem ostatnio. Wczoraj czy przedwczoraj. Nie no, wczoraj liczyłem. I ten. A było prawie więcej jak sto. No to jeszcze tam do dziadka oddałem, no to. Ale to lata, te Budapeszty, niektóre chcą latać, niektóre nie. Kierunek im się zmienił. Moje nie latają, a te latają, ja żem tak się przyjrzał. I już nie będę tak zwlekał z tym parowaniem. Tylko co mam sparować, to będę parował, bo to jak nie sparujesz, młodych nie odchowasz, to albo jaszcząb zabierze, albo kot. I to taka prawda jest. I tyle. Już samca boka muszę kupić, nawet dwa. Trzy by się przydały, ale to zobaczy się to. Kiedy się dokupi. Teraz i tak młodych nie będzie. Te dwa samce by się przydały zamojskich jakichś rabych. Przylatywać nikt nie chce. Nic. Tutaj nie wiem, czy mi też nie wlazł, bo też pióra były. Tylko nie tu, a tam. Tutaj są pióra, bo po prostu łsy latają. Muszę to wysprzątać. A i kiedyś się wysprzątam. Nie mam tu kiedy. To czas cały dzień pewnie sprzątać to. A i tutaj już gołębi. Mówiłem, że nie będzie, ale tu zostaną same pocztowe i tyle. Ja już jak przerzucę, to tak koniec. Teraz nie będę ich tak wypuszczał, muszę przymknąć ich. Bo ten kot teraz, żebym drzwi niedawno otwierał, to już czekał. Jak wróciłem ze szkoły, to już po dachu chodził, na rawce był, już prawie wlazł, żebym go złapał w końcu, ale... I to mój kot, na własnych gołębiach wróg wyhodowany, no.
Jest tu tam jeszcze koty są. Taki stary kot. Nie wiem ile on lat ma, ale dużo. Ale on gołębi nie ruszy. Ten musiał sobie ten zobaczyć. To to gołąb znaczy, ale... Tego, tego i no tego. I samca nie ma, boka i tych nie ma i no. Nie wiem, gdzie ona była, ta samica, ta czerwona. Gdzieś tam sobie była i wróciła. Jutro może coś wróci, ale wam powiem, że tu i słów z dwanaście lata wieczorem teraz się pokazały, to to już pewnie też wyłapały. Bo to na dachu zostawały te gołębie i to ja, żebym ich chciał łapać, to w górę szło, później rano wracały i tak cały czas. Co wam mogę tu jeszcze powiedzieć? Aj, taki odcinek wam nagram, co tam słychać po oblocie gołębi. Coś się boicie, no. Żebym ja was tu łapał jeszcze. Ach, to ja to więcej będę nagrywał. Idę do domu. Kończę film. Wam wrzucę, od razu sobie obejrzyjcie, co tam słychać. Bo już tamten był bardzo długi, to ten będziecie mieli krótki tam. Nie będę wam nagrywał długiego. <clears throat> No i takie to, takie to tutaj się rzeczy dzieją. Jajka mi zniosły. Nosiły mi, kurde. Jajka mi tu poznosiły. Zaraz wam pokażę bok z górniakiem. Tutaj o, ale mi się wnerwił. I tutaj muszę wysprzątać też. Ale mi się wnerwił, tam omieli. Ale jak ten kot mi wlazł, ja od razu gołębie wszystkie przyszedł, jak mi tutaj kolejny leżał, tylko skrzydła zostały, biały górniak, czubaty. No to ja wszystkie gołębie stąd wy, wyłapałem od razu, żebym tutaj zaniósł. Jajka wyrzuciłem, bo to i tak nie na młode teraz czas. I ten, tak czekam, znaczy no, tak wam nagrywam ten film, tak mi się trochę nie chciało. Nie miałem trochę czasu, bo to trzeba było lekcję odrabiać. Wiadomo jak jest. A, tych pocztowców tutaj, samców wolnych jest trzy. I, i to będzie chyba tak zostanie. Miałem takie samice. O, widzieliście ją na pewno, jak ja w gołębniku nagrywałem. Tego samca tutaj, tego, o, o tego, o. To była samica. Ona była taka kolorowa. Ja wam nagrywałem, że to do mojej, do mojej samicy, ale to była też samica, bo ja już się dowiedział. Kurde, też mi ją kot zjadł. Sześć gołębi, mówię. Zabił mi skurczybyk. Dobrze mówię, sześć?
No, sześć. Budapeszt ile wygoni, to już nie wiem. I to taka polityka. Mus- musiałem już tutaj ich przerzucić, bo nie będę tam, bo mi przez rawkę właził, się nauczył, jak się zanaleźć, to muszę gołębie ten, żeby się nie bały, bo już się do gołębnika też zaczęły bać wchodzić mi tutaj. Żebym to ja miał wolne, to bym przypilnował bardziej, a to tak do szkoły. A to zanim się wróci. O szesnastej prawie, że. No o szesnastej dziesięć, to zanim przyjadę to piętnaście. A czas zjeść. No i to tak zleci. No i dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w następnym odcinku. Co ja to więcej wam będę mówił. Taki wam nagram film. Co tam słychać po oblocie gołębi. Także no, pozdrawiam. Łapkę w górę zostawcie, komentarz. Widzimy się w następnym odcinku, który nie wiem kiedy będzie, nie wiem, nie będę na razie nagrywał, bo mnie ten kot denerwował. Same nieszczęście prawie, że. Dobra, na razie widzowie.